W przypadku wyboru, przed jakim stoją rodzice i młodzi sportowcy, czyli czy wybrać szkołę sportową, czy liceum ogólnokształcące, czy inną szkołę, warto przede wszystkim poznać takie miejsce. Porozmawiać z nauczycielami, porozmawiać z kadrą pedagogiczną, zastanowić się i poznać, jak rzeczywiście wygląda nauka w takiej szkole. Jeśli chodzi o szkołę sportową, dowiedzieć się, jakie są programy, na co stawiają nauczyciele, na co kładą nacisk, co jest dla nich ważne. A jeżeli chodzi o naukę w szkole ogólnokształcącej, też poznać możliwości wsparcia młodych zawodników, czy też mają jakieś dodatkowe programy, czy jakieś dodatkowe zajęcia dla uczniów osiągających wybitne osiągnięcia na arenie sportowej. Warto też porozmawiać z samym młodym zawodnikiem, jak on widzi swoją przyszłość za 5 lat, czy rzeczywiście chce on bardzo wiązać swoją przyszłość ze sportem i tą drogą podążać, czy jest ten sport jako dodatek i raczej myśli o bardziej naukowej swojej drodze w przyszłości. Ważne, żeby też wziąć pod uwagę, i ta rozmowa dotyczyła tego, czy te wszystkie obciążenia nie będą za trudne dla tego młodego zawodnika i znaleźć wspólnie najlepsze rozwiązanie.